Dlatego jestem sam i nikogo nie krzywdzę. Byłem na terapii, przegrałem. Wolę być sam niż kogoś krzywdzić. Nie przegrałeś, nie przegrałeś, wygrywasz. Jeżeli jesteś trzeźwy, walczysz, to wygrywasz. Tu chodzi o to, żeby się odbijać od dnia. Okej, ale człowiek nieuzależniony też ma problemy. Człowiek nieuzależniony też nie rozpoznaje emocji, też ma problem z komunikacją, też ma problem z akceptacją siebie, też może mieć niskie poczucie własnej wartości. Tu nie chodzi o to, że my przegraliśmy, bo piliśmy. My znaleźliśmy to narzędzie, aby łagodzić swój ból. I po prostu za bardzo to poszło. I to nie, że przegraliśmy, po prostu nie tędy droga, źle robię, źle cisnę, nie tak się rozwiązuje problemy, nie tak się obserwuje swoje emocje, muszę zrobić korekty, wywalam tą substancję z mojego otoczenia i zaczynam krok po kroczku, powolutku, systematycznie ogarniać wszystkie rzeczy i poukładać to wszystko. Ja już powtarzałem, 7 lat jestem trzeźwy i do dzisiaj jeszcze gaszę pożary, więc nie przegraliśmy, tylko zaczynamy w końcu wygrywać, jeżeli podjąłeś decyzję o wyjściu z uzależnienia, jeżeli podjąłeś decyzję o zmianie. I nie, że jestem sam i się, o Jezu, jestem, bo mnie nikt nie kocha i tak. To już rusz dupeczkę i zacznij działać. Znajdź kogoś, idź, nie musi to być związek, to mogą być przyjaciele, to mogą być osoby uzależnione, które też przechodziły to, co ty teraz przechodzisz. Więc nie wchodź w taki stan depresyjny, nie wchodź w poczucie winy, bo to nie jest trzeźwienie. To na pewno nie jest trzeźwienie. Więc będziemy w kontakcie. A czemu ja powiedziałem, że będziemy w kontakcie? Nie wiem, może będziemy. <laughs> Trzymaj się, do przodu.